Niektóre rzeczy mamy nadzieję, że się nie zdarzą, ale jeśli się zdarzą, musimy być na nie przygotowani. W razie wojny jądrowej, ciężkiej awarii elektrowni jądrowej lub przy wypadku w trakcie radioterapii może okazać się, że ktoś pochłonął dużą dawkę promieniowania jonizującego. Być może nawet śmiertelną, jeśli nie otrzyma pomocy w ciągu kilku godzin. Nie wiemy niestety jak dużą, a od tego może zależeć jego dalsze leczenie, a w konsekwencji przeżycie. Czy da się post factum stwierdzić, że przypadkowa osoba, taka jak Ty, nie posiadająca żadnego detektora, pochłonęła dużą dawkę promieniowania i w ciągu kilku godzin zacznie cierpieć na chorobę popromienną? Na szczęście da się i to na kilka sposobów. W tym celu musimy zabrać od Ciebie kilka przedmiotów lub fragmentów Twojego ciała, ale po kolei. Jeśli miałeś coś zawierającego sól, jak na przykład słone paluszki, możemy zeskrobać z nich te kryształki i je podgrzać. Ponieważ sól wykazuje termoluminescencję, będzie świecić proporcjonalnie do pochłoniętej dawki. Będziesz musiał pożegnać się także ze swoim smartfonem. Promieniowanie modyfikuje strukturę półprzewodników wewnątrz układów scalonych. Dostając się do ich wnętrza, możemy laserem wymusić ich luminescencję, znów proporcjonalną do pochłoniętej dawki. Nazywamy to optycznie stymulowaną luminescencją. Jednak najciekawszym detektorem jesteś Ty. Próbki z Twojego ciała mogą posłużyć metodą dozymetrii biologicznej. Z pobranej krwi obwodowej możemy założyć hodowlę komórek i obserwować wpływ promieniowania na anatomię i fizjologię komórki. Pojawienie się jąder kometowych, mikrojąder czy aberracji chromosomowych pozwala oszacować otrzymaną dawkę. A co jeśli nie możesz lub nie chcesz oddać krwi i nie miałeś przy sobie słonych paluszków ani telefonu? Nic straconego, pozostaje najczulsza z metod dozymetrii awaryjnej, czyli E P R, elektronowy rezonans paramagnetyczny. W tym wypadku potrzebujemy kości, fragmentów szkliwa lub ścinków paznokci, czyli tkanek zawierających hydroksyapatyt. W technice E P R korzystamy z faktu, że promieniowanie jonizujące, wyrywając elektrony z atomów i niszcząc wiązania chemiczne, pozostawia w materiale cząstki posiadające niesparowane elektrony, a te wykazują własności paramagnetyczne. W przypadku mineralnego hydroksyapatytu te centra paramagnetyczne wykazują dużą trwałość. Jeśli taką próbkę umieścimy wewnątrz elektromagnesu wytwarzającego silne zewnętrzne pole magnetyczne, będą się one ustawiać zgodnie z kierunkiem tego pola. Ale możliwa jest też orientacja w przeciwnym kierunku, której odpowiada inny poziom energetyczny. Jeśli dostarczymy z zewnątrz energii odpowiadającej dokładnie różnicy pomiędzy tymi dwoma poziomami, zaobserwujemy rezonansowe pochłanianie tego sygnału. Dlatego drugą składową spektrometru E P R jest źródło promieniowania mikrofalowego o zmiennej częstotliwości, czyli zmiennej energii. Obserwując intensywność pochłaniania rezonansowego sygnału, wnioskujemy o tym, jaką dawkę pochłonąłeś.
Sygnał E P R wykazują również inne materiały, takie jak zwykły cukier kuchenny czy ekran dotykowy smartfona. Wszystkie te metody rozwijane przez fizyków medycznych i radiobiologów wspomagają lekarzy w podejmowaniu decyzji odnośnie leczenia i hospitalizacji, nawet jeśli jeszcze nie wystąpiły żadne objawy. W razie wypadku radiacyjnego nie zdziw się więc, że jakiś fizyk zabierze Ci z plecaka słone paluszki, obetnie paznokcie lub skonfiskuje telefon.